Dzień dobry, witam na kanale PremMarket. Opowiem dzisiaj, co zrobić w przypadku, kiedy w trakcie cięcia drewna stwierdziliśmy, że mamy tępą piłę. Tniemy, tniemy i w czasie tnięcia widzimy, że spod piły zamiast solidnego wióru sypie nam się drobny pyłek, piła nie chce nam się zagłębiać w drewno, przeskakuje na boki lub skręca w drewnie. No to jest taki ewidentny wskaźnik, ewidentne wskazówki, które mówią nam, że najprawdopodobniej mamy tępą piłę. Pokażę więc, co w tym przypadku zrobić, jak naostrzyć łańcuch. Wszystkie narzędzia, które tu zaprezentujemy w tym filmie, w tym instruktażu, znajdziecie w naszym sklepie internetowym premmarket.com, jak i stacjonarnie w Centrum Maszyn i Urządzeń w Ligocie Górnej koło Kluczborka. Przejdźmy więc do ostrzenia pilarki. Posłużę się do tego imadłem. W imadle bardzo bezpiecznie się ostrzy. Wkręcamy pilarkę w imadło, ściskamy szczękami imadła prowadnicę, tak aby piła łańcuchowa swobodnie mogła przesuwać się po prowadnicy. Wcześniej trzeba sobie oczyścić łańcuch, żebyśmy dobrze widzieli i kształt i ostrość, która będzie się rysowała na ostrzonych zębach tnących, tak potocznie mówiąc, bo to są tak naprawdę dłuta. Od jakiej czynności trzeba zacząć? Szukamy najbardziej stępionego zęba, najkrótszego na całej pile łańcuchowej. Zaraz takie miejsce sobie tu wyszukam. Na przykład tutaj mamy taki ząb, jest moim zdaniem najkrótszy. Zaznaczę go sobie, żeby wiedzieć, gdzie zacząłem i gdzie powinienem kończyć ostrzenie. Do tego celu posłużę się pilnikiem, który jest oprawiony w takim prowadniku. Taki zestaw do ostrzenia znajdziecie u nas w sklepie. Jest tutaj pilnik okrągły, oprawiony w prowadnik. Jest tutaj pilnik płaski, który służy do spiłowywania ograniczników zagłębiania się. Jest tutaj przymiar, dzięki któremu będziemy mieli wszelkie informacje o parametrach łańcucha, który ostrzymy.
Zaczynamy od pilnika okrągłego. Na tym prowadniku mamy cechówki różne, które mówią o kątach ostrzenia. Sam prowadnik jest tak skonstruowany, że ładnie nam się kładzie na jedną częścią płaszczyzny na zębie tnącym, drugą częścią płaszczyzny na ograniczniku zagłębiania się. Zaprezentuję. Proszę popatrzeć. I tutaj mamy na prowadniku cechówkę, którą jeżeli umieścimy równolegle do prowadnicy, otrzymamy właściwy kąt ostrzenia, to jest 30 stopni i pod tym kątem należy ostrzyć. Jak długo ostrzymy? Jeżeli się przyjrzymy, tutaj na końcówce tego zęba widać takie refleksy świetlne. Ząb jest nieregularny, no jest to oznaka już lekkiego przytępienia zęba, więc wykonujemy ruchy posuwiste do zewnątrz i próbujemy. Sprawdzam, czy poprawiła się jakość krawędzi zęba tnącego. Moim zdaniem tak, czyli wykonałem dwa ruchy. No i tyle ruchów należy przyjąć do każdego z zębów, po to, żeby zachować tą samą długość zęba. Jeżeli będziemy spiłowywać trochę inaczej, że jeden ząb spiłujemy dwa razy, inny trzy, no to te zęby będą nierównomierne, więc będzie piła zachowywała się w drewnie bardzo niepoprawnie, może szarpać, może skakać, może odbijać się. I powtarzamy te czynności na całym łańcuchu. Były dwa ruchy, znowu dwa ruchy. Jak ostrzymy? Przykładamy na początku pilnika, wykonujemy ruch do zewnątrz. Teraz odejmujemy pilnik, do tyłu się nie ostrzy, tylko do przodu. Jeszcze raz przykładamy na początku, znowu powtarzamy ruch i odejmujemy. Nie piłuje się tam i z powrotem. I tak cały łańcuch, czyli w tym przypadku mam 25 zębów tnących do przeostrzenia. To samo robimy w drugą stronę, w lewą stronę dokładnie takie same cechówki mamy, która nas informuje o kącie ostrzenia i również dwa pociągnięcia. Do przodu dociskamy, do tyłu ujmujemy. I takie czynności powtarzamy.
W momencie, kiedy skończyliśmy proces ostrzenia zęba tnącego, należy sprawdzić wysokość ogranicznika głębokości. Jest taki przymiar, w tym zestawie był. Pokażę, jak go użyć. Kładziemy na pile łańcuchowej, dociskamy do ogranicznika głębokości i tutaj ewidentnie widzimy, że minimalnie wystaje nam ogranicznik głębokości powyżej tego przymiaru, więc o tyle należy go spiłować. Spiłowywać będziemy płaskim pilnikiem, ale nie na przymiarze, bo zepsujemy go sobie. Spiłujemy ogranicznik razem z przymiarem, czyli on już będzie w następnych czynnościach pomiarowych nas przekłamywał. Odkładamy przymiar, bierzemy płaski pilnik i wykonujemy delikatny ruch po ograniczniku głębokości. Ponownie bierzemy przymiar do ręki, układamy go na pile i już widać, że nie wystaje nam powyżej tego prawidła. I tak należy postąpić z każdym ogranicznikiem zagłębiania. Te są prawie dobre, możemy je lekko poprawić po jednym delikatnym przesunięciu. Nie można też przesadzić, bo jeżeli będzie zbyt duża różnica pomiędzy zębem tnącym a ogranicznikiem głębokości, wówczas piła będzie nam bardzo szarpała, będzie wręcz wrzynała się, tak klinowała w drewnie. Do celu ostrzenia możemy wykorzystać jeszcze inny przyrząd. Jest tutaj taki fajny przyrząd, który ma w sobie praktycznie wszystko, co potrzebujemy. Jest tutaj pilnik okrągły z jednej i z drugiej strony. Jest tutaj płaski pilnik dwustronny, czyli jednym pociągnięciem wykonujemy dwie czynności. Jest zaopatrzony ten przyrząd w ograniczniki, w cechówki, które nas informują, pod jakim kątem należy ostrzyć. Niektórzy bardzo sobie cenią ten przyrząd. Pokażę, jak należy go używać. Ustawiamy go na pile. Tutaj jeden ogranicznik, jeden prowadnik ślizga się po zębie tnącym, a Drugi prowadnik po drugim zębie tnącym, a pod tym płaskim pilnikiem znajduje się ogranicznik głębokości. Cechówka jest równolegle do prowadnicy, czyli mamy odpowiedni kąt ostrzenia i wykonujemy czynności ostrzenia do strony zewnętrznej. Ruch posuwisty, powtarzamy, do tyłu ujmujemy, przykładamy znowu przyrząd i jeszcze raz powtarzamy czynność. Czyli pilnik okrągły nam ostrzy, a pilnik płaski jednocześnie zdejmuje nam nadmiar ogranicznika głębokości. Piłę mamy naostrzoną, jest przygotowana do pracy. Na zębie tnącym nie mamy żadnych refleksów świetlnych. Dziękuję bardzo i zapraszam do naszego sklepu internetowego premmarket.com. Dziękuję bardzo.